Hejka, tu Kadi chan i widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, co dostałam oraz co kupiłam. Jest, są to mangi oczywiście, jedna seria i miałam, chciałam nagrać unpacking, ale coś nie wyszło. I cztery, które dostałam właśnie wczoraj są. I cztery, które są używane i dzisiaj yy, właśnie odebrałam. I te, co dzisiaj odebrałam, to są od trzech różnych osób, więc tak. No i co, może zaczniemy. Jest to jedna seria. Od razu mówię. Dość grube tomy są, więc naprawdę... Ale dobra, przechodźmy do pokazywania. Więc pierwszym, pierwszą mangą jest Gdy zapłaczą cykady i to jest ta właśnie jedyna seria. Na, inaczej Hirugashi, Higurashi no Koro ni. Jest to horror. Ma dziewiętnaście tomów. W sumie mam teraz osiem. No i to jest pierwszy właśnie. Używany, ale w cudownym stanie bym powiedziała, jak na używane. Tamte są w trochę gorszym, ale, ale i tak są w dobrym, więc za tę cenę się naprawdę opłacało. Podoba mi się kreska bardzo, chociaż jest to taka trochę starsza kreska. Nawet nie wiem, w którym jest wydana ta manga. W dwa tysiące szesnastym. Tutaj piszę tak. Co tutaj, żeby nie zrobić spoilerów? Gdzie by tutaj otworzyć? Może tu. No, kreska jest bardzo ładna. Przepraszam, nie wiem, na czym skończyłam, bo musiałam kota yy, yy, no, wypuścić. Ale dobra, no to jest pierwszy tom, co ja będę więcej pokazywać. Potem mamy, bo spróbuję to, ale tak może po kolei, nie wiem, czy to będzie, a może nie wiem. Nie patrzyłam, jak to jest. Więc teraz pójdzie Księga Dryfującej Bawełny, to jest chyba drugi, nie, to jest trzeci tom. Drugiego niestety nie mam, ale zamierzam kupić. Jest używany, ale w cudnym stanie, więc... Znaczy cudnym, no w bardzo dobrym. W cudnym stanie, znaczy bardzo dobrym, to ja mam z tym cudnym. No ale naprawdę opłacało się za cenę, bo za dwadzieścia złotych za dwa tomy takie. Gdzie nowa kosztuje dwadzieścia siedem lub dwadzieścia pięć, zależy gdzie, na jakiej stronie, w jakim sklepie. To i tak się naprawdę opłaca. Następnie mamy... Następnie, następnie cały czas mówię, ale dobra. Gdy zapłaczą... Cyk... Po co ja to mówię? Księga Uświadomienia.
No i to jest od tej samej osoby, co właśnie Księga Dryfującej Bawełny. Za dwadzieścia złotych je kupiłam, więc naprawdę się opłacało. No i tu jest leciutko brudna, a tak to, to w sumie nic się nie dzieje. Jest tu tylko lekko zagięta, ale to o tym wiedziałam i to się też w sumie nic nie dzieje. Więc bardzo się cieszę. I ostatni używany chyba jest najgorszym, w sensie obwoluta jest trochę zniszczona. Tutaj u góry jest ciut brudne od czegoś, ale myślę, że to zejdzie. Chyba. Tak myślę. Mm. I tył tak wygląda, też tu jest lekko przybrudzony, ale poza tym chyba jest dobrze. Nie wiem, czy tam jeszcze właśnie okładka nie była troszkę... Mm, jest to trochę porysowane, ale to jest naprawdę, to jest tylko ból, tata. Mnie to nie przeszkadza, nie jest jakoś bardzo zniszczone. No tu jest całkiem spoko. Jest to Księga Wielkiej Rzezi, czyli już chyba to jest Księga Odpowiedzi, jak się nie mylę. Ale no, cieszę się. I to były te mangi używane, a teraz czas na nowe i dostałam je od mojej znajomej pod choinkę i bardzo się cieszę. Wczoraj przyszły, byłam u niej nawet, więc naprawdę się bardzo cieszę i są nowiuśkie. Księga Wielkiej Rzezi, część pierwsza. Tam była część druga. Część pierwsza. Jest to moja chyba ulubiona postać. I jeszcze była jedna. Ta. I no. Więcej co będę mówić, tak widzicie jak jest. Okładki mi się bardzo podobają. Następnie mamy Księgę Pokuty. To są już tutaj chyba wszystkie, oprócz jednej, to chyba wszystkie są tutaj księgi odpowiedzi. Tak mi się zdaje. No i no tak to wygląda. Kolejną mamy jeszcze Księgę Marnowania Czasu, Księga Pytań oraz ostatnią Księga y, Uświadomienia, część druga.
No. I w sumie to, to wszystkie te mangi są. I jeszcze Wam chciałam pokazać książkę, którą też dzisiaj mi przyszła. Kupiłam na Vinted za pięć złotych, ale z wysyłką osiem z czymś, ale to i tak się opłaca. Ponieważ jak wiecie lub nie, ja jeżdżę konno, jestem na kierunku technik hodowca koni, trzecia klasa. No i też będą tutaj od czasu do czasu jakieś inne rzeczy niż tylko anime, mangi i tak dalej i tak dalej. No i, i jest to książka o hucułach. Jest trochę przyniszczona, wiadomo, ale się opłacało, a bardzo ją potrzebowałam, ponieważ teraz mamy o turystyce konnej i w ogóle. I o hucułach dużo w szkole, tak to się przyda. Jeszcze będzie w przyszłym tygodniu prawdopodobnie unpacking yy, książki Akademia Jeździecka tego Pruchniewicza. I no, pokażę Wam tu ją trochę. Jest to starsza książka z dziewięćdziesiątego pierwszego i tu są głównie ilustracje, ale są też i informacje na temat, a innej o hucułach nie znalazłam, więc jeszcze brakuje mi o, książki o konikach polskich i ogólnie o, o tym, o no, polskiej turystyce konnej i w sumie nie tylko polskiej, może być też zagraniczna. Ale wiecie, no za pięć złotych no to się opłacało. W szczególności, że środek jest zadbany, czysty i w ogóle. Tak prędzej czy później by się trochę zniszczyła, ponieważ ja ją noszę do... bym nosiła do szkoły. No i w sumie to tyle. I jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że ten kanał nie będzie tylko o anime, mangach, koniach, tylko ogólnie o wszystkich zwierzętach. Ogólnie o wszystkim w sumie ten kanał będzie. O wszystkim praktycznie, o wszystkim. O modelach koni też pozbieram. O skamieniałościach, o piórach, o ptakach, o wszystkich zwierzętach, jakie mogą być, jak tylko mnie najdzie ochota. Yy, unpackingi dla zwierząt będą moich. Będzie jeszcze o pre-, mm, sztuce preparacji, o różnych takich, bo ja też się właśnie interesuję różnymi kośćmi, jakimiś po prostu preparacją zwierząt. Aktualnie suszą mi się oseski myszy, nie wnikajcie.
To tam wchodzą właśnie wszystko. Pióra, skrzydła, jakieś części ciała, całe zwierzęta, chociaż takowych nie posiadam i nie umiem jeszcze tego robić. Nie wiem, czy kiedy będę, kiedykolwiek będę w stanie. Czaszki różne, a mam je cztery, ale to już Wam pokażę w innym odcinku. I no, no, o wszystkim, no. O wszystkim. Więc w tym odcinku by to było na tyle, bo już to długo trwa. Żegnam Was i widzimy się w kolejnym. Papateczki!